Pomoc pogorzelcom. Nasza wyobraźnia o człowieku, życiu i wydarzeniach zmieniają się nieustannie. 7 lutego, w tak zwaną Czarną Sobotę, przeżyliśmy katastrofę pożaru, która nawiedziła szereg miejscowości i obszarów Wiktorii. Ludzie różnie reagowali. Wszyscy zamarli w oczekiwaniu z zapytaniem: co dalej? Ileś osób z adwentystycznego środowiska ruszyła do czynnej pomocy i to już w poniedziałek. Rozmawiałem z Józkiem Kasprzakiem. Opowiadał: jadąc samochodem, a byłem w pracy, usłyszałem w radiu apel o pomoc dla pogorzelców. Potrzebują jedzenia, picia, środków medycznych, wszystkiego. Zadzwoniłem do syna Tomka. Mówię: Tomek, zwalniaj się z pracy, a po południu zaraz jedziemy do Whittlesea. Zadzwoniłem również do Daniela Kowalskiego. Słuchaj, potrzebuję pieniędzy. Skąd je wziąć? Daniel mówi: masz ode mnie pieniądze. Ja dołożyłem drugie tyle. Pojechaliśmy z Tomkiem na zakupy. Kupiliśmy 60 kg kiełbasek. Z Aldi w Dandenong otrzymaliśmy kilkadziesiąt bochenków chleba za darmo i napoje za pół ceny. O godzinie 15 wylądowaliśmy w Whittlesea. Skierowano nas do szkoły, gdzie centrum sportowe zamieniono na ośrodek pomocy. Przychodzący ludzie reagowali różnie. Był płacz i rozpacz. Ci, co szukali pomocy, często stawali z boku i zastanawiali się, wejść czy nie wejść. Byli zażenowani. Wstydzili się wziąć cokolwiek. Wolontariusze podchodzili, rozmawiali, doradzali, pomagali. We wtorek przyjechali Daniel i Brendan Kowalscy. Przyjeżdżało dużo młodzieży z innych adwentowych kościołów. Któregoś dnia stanęło z boku dwoje ludzi, onieśmieleni. Zaprosiłem ich na kiełbaskę z pieczywem i ciepłą kawą.
Eli podeszła i powiedziała: to jest nasz pierwszy posiłek od soboty. A był to już poniedziałek. Przytuliłem ją, mówi Józek, i zacząłem z nią rozmawiać. Opowiedziała o tragedii i o tym, że stracili wszystko. Po kilku tygodniach odwiedziliśmy tę rodzinę na ich nowo nabytej farmie. Pojechałem i ja. Chciałem przeżyć to w jakiś sposób po swojemu, tam na miejscu tych tragicznych wydarzeń i 4 kwietnia w sobotnie popołudnie udałem się z grupą ludzi z Polskiego Kościoła Adwentystycznego w Dandenong. Ania i Józef Kasprzakowie, Gosia i Artur Zastawnikowie z dziećmi, Ala i Daniel Kowalscy, Estera i Wojtek Klauzowie z dziećmi i Bogusław Kot. Jechaliśmy trzema dużymi furgonetkami i jednym samochodem terenowym wypełnionymi różnymi rzeczami potrzebnymi w gospodarstwie domowym. Były to dary od kościoła. Jechaliśmy z wielkimi sercami i ciekawością, co my tam zastaniemy. Dzień był pochmurny. Chylił się raczej ku końcowi. Minęliśmy Lilydale, wjechaliśmy w teren górzysty. Prowadził Wojtek Klauza. Ponieważ byłem tylko pasażerem, mogłem bujać w myślach i oglądać smutne pejzaże. Przypomniał mi się urywek pieśni wieczornej Kasprowicza. Snuje się smuga sinych oparów i mgieł, na których ciężkim, dalekim obrzeżu zachodnia krwawi się zorza. Im dalej wjeżdżaliśmy w tereny objęte pożarem, wciśnięty w siedzenie samochodu, starałem się przeżyć to, co było udziałem kilku tysięcy tutejszych mieszkańców. Minął już ponad miesiąc od wielkiego pożaru. Po obydwu stronach drogi opalone moje ulubione eukaliptusy. Wyglądają jak drzewa z obrazu Chochoły Wyspiańskiego, a na horyzoncie wierzchołki wzgórz straszą pióropuszami sterczących kikutów, jak gdyby wołających o pomstę do nieba. Pożar zrujnował życie tysiącom ludzi. Straciło życie ponad 170 osób. Setki, a może i tysiące zwierząt po prostu wyparowało. Spaliły się setki hektarów lasu i ziemi.
Przeżyłem II wojnę światową. Mam przed oczyma Warszawę niemalże zrównaną z ziemią. Jesienią 1945 roku z rodzicami jechaliśmy z Radomia do Bydgoszczy. Pociąg zatrzymał się na dworcu Warszawa Główna, który wtedy nie istniał, ale pociąg zatrzymał się na torach. Przerażone oczy dziecka spoglądały na ruiny sterczące, gdzieniegdzie kikuty kominów lub ścian. Tu i tam migotało jakieś światełko. Tu nie było wojny, a widok podobny. Drzewa bez liści i kory, niektóre powywracane. Z ziemi sterczą na wpół wyrwane korzenie, powykrzywiane w różne strony. Gdzieś sterczy ceglany komin. Cały dom spłonął. Ludzie może też. A tu kawałek ściany z jakąś blachą. Przypomina przydrożną kapliczkę. Życie i duch ludzki są jednak potężne. Tu i tam powiewa zatknięta na zgliszczach flaga australijska. Wtedy tam były to flagi biało-czerwone. Te opalone pnie i konary drzew oraz paprocie pokrywają się zielonymi odrostami. Niedługo wróci tu życie w pełni. Nasza ekipa jechała buszową drogą. Wzbijały się tumany kurzu. Jechaliśmy do ludzi pochodzenia niemieckiego, Toma i Eli oraz córeczki Hany, która po tak strasznej tragedii zamknęła się w swoim świecie. W rozmowie z Eli usłyszałem przerażającą opowieść. Byliśmy w domu. Dom ten wynajmowali. Był to dzień bardzo gorący i spodziewaliśmy się, że może być jakiś problem. Zauważyłam z drugiej strony góry dymek. Zadzwoniłam do straży pożarnej. Powiedzieli, idź do domu, włącz radio i słuchaj komunikatów. Za jakiś czas dym i ogień przeskoczył na naszą stronę. Nie namyślając się wiele, wskoczyliśmy do samochodu i odjechali. Zatrzymaliśmy się na moment, żeby zobaczyć, co się dzieje. A tu nasz dom jakby eksplodował. Nie było go w ciągu 30 sekund. Spalił się cały dobytek. Pies, kot i konik kucyk, którego nasza córeczka Hanna wprost kochała. Hanna z tego szoku zaniemówiła.
Jacy ludzie są dobrzy. Ktoś usłyszał o naszej historii i podał ją do radia 3AW. New Mitchell prowadził ten program. Usłyszeli ludzie, którzy mają klub i hodowlę kucyków. Zaoferowali kucyka. Kiedy przyjechaliśmy, na łące już chodziły dwa koniki. Ten drugi, w wartości 10 000 dolarów, był nieco większy od kucyka. Okazało się, że ludzie ci nie mogli rozdzielić koników, które się bardzo zżyły ze sobą. Za chwilę przyjechało małżeństwo z Narre Warren i przywieźli kotka. A wcześniej jeszcze ktoś inny przywiózł nowiutkie barbecue. Eli opowiadała mi o różnych wydarzeniach i co chwilę przerywała. Łzy cisnęły się do oczu, a głos się łamał. Zapytałem, czy nie czuje lęku. Odpowiedziała, popatrz, to, co się miało wypalić, już się spaliło. A więc mamy ileś lat spokoju. W pewnej chwili Eli przyniosła pudełko kartonowe i zaczęła układać na betonie popalony futerał metalowy na okulary. W środku pozostała jedynie metalowa ramka okularów. Soczewki plastikowe się wytopiły. Kilka figurynek, lornetkę, na pół stopioną klamkę z drzwi i model samolotu, który kupiła córeczka tatusiowi na Christmas. Wszystko spopielało. Eli powiedziała, tyle nam zostało z tamtego domu. Chciało się krzyczeć, chciało płakać, ale przecież przyjechaliśmy tym ludziom przywrócić nadzieję. Dostali od nas prezenty, wyposażenie kuchenne, pościel, siodełko na konika i gotówkę. Znowu łzy radości i brak słów. Tom oprowadzał nas po nowej posiadłości, z optymizmem mówiąc o planach na przyszłość. Cieszył się jak dziecko, a my z nim. Tak, dla nich zaczyna się życie na nowo. Mała Hanna po kilku tygodniach odzyskała mowę i teraz cieszyła się z odwiedzin jej rówieśniczki Eliszy. Jakież to piękne! Przez mały czyn i wysiłek można komuś przychylić nieba. Te widoki, jak z jakiejś dziwnej planety, pozostaną na długo, a może do końca życia w pamięci, a także jak wspaniała jest radość ludzi, którzy czują, że nie są osamotnieni. Na pożegnanie Eli ze łzami w oczach zapytała, a czy przyjedziecie jeszcze do nas?